Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i witam was w vlogu z Chorwacji. Jest godzina 4:54, ja za 6 minut muszę wyjść z domu i jedziemy na Torwar, to jest ulica Łazienkowska, róg Wisłostrady i mamy tam zbiórkę. Jedziemy na obóz z KochamWakacje.pl, jedziemy na obóz do Chorwacji, dokładnie to na Makarską i w tym vlogu przedstawię wam pierwsze 5 dni naszego obozu, bo obóz trwa 10 dni, drugie 5 dni będzie u Asi na kanale. Zabieram ze sobą was i już tak naprawdę wychodzimy. Ja wstałam o godzinie 4 i w sumie nie było problemu, zjadłam sobie śniadanko i się ogarnęłam. Muszę jeszcze wziąć Aviomarin przed jazdą, bo będziemy jednak trochę jechać. A jeśli chodzi o to, w co jestem ubrana, to pokażę wam tutaj szybko. Mam kurtkę jeansową, taki topik i taką spódniczkę, a to są spodenki tak naprawdę, więc będzie mi dosyć wygodnie. Oprócz tego do autokaru biorę sobie podusie i kocyk, więc myślę, że będzie ok. Wziąłam sobie jeszcze taką zwykłą bawełnianą koszulkę, żeby to zarzucić na ten topik, gdyby w nim było mi niewygodnie. Dobra, to wszystko, wychodzimy już. Strasznie się stresuję jakoś. Naprawdę, dawno nie byłam na wakacjach za granicą i bardzo, no 2 lata temu byłam. I jakoś mnie to stresuje jednak, nie wiem, nie byłam nigdy w życiu, w ogóle nie byłam nigdy w życiu na obozie. Dobra, więc my jesteśmy teraz, gdzie my jesteśmy? Gdzie jesteśmy? Gdzieś na postoju. Ogólnie, gdzie przed chwilą mieliśmy? W Radomiu mieliśmy przed chwilą stację. I ogólnie jedziemy autokarem, który docelowo jedzie do Bułgarii, a my się przesiadamy w jakimś tam mieście na T. Właśnie to jest to miasto, którego ciągle nazwę nie potrafię zapamiętać. W Trzebini. Przesiadamy się do naszego autokaru, który już jedzie do Chorwacji, a na razie jedziemy z ludźmi, którzy jadą do Bułgarii właśnie. Guzik maybe. Ale wiesz, jest przybliżony.
Hej!
Ale mógłbyś tak to <laughs> odpalić. Ej, wyglądam jak małpy w zoo, przysięgam.
Czekaj, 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 czekaj.
Stój, o teraz.
Hey, we are going. There's Asia Live.
Sleeping as alive.
We are going to Croatia right now, and we can see the beautiful view of some city.
Jesteśmy już w autokarze naszym docelowym do Chorwacji.
Hello.
<laughs> Jack Rizzle. I siedzimy sobie z tyłu tutaj w piątkę i jest fajnie, a będziemy teraz długo jechać.
It's cool. Jest nawet cool. Nawet nie jest fajnie, jest cool.
Jest cool. Myślałam, że będzie tak, ale okazało się bardzo, bardzo cool to miejsce. I siedzę przy oknie i jest
Fajni ludzie.
Jest po prostu cool.
Jest po prostu cool. Jesteśmy, właśnie wyszliśmy i ja pierwszy raz, czy ja pierwszy raz wyszłam w Chorwacji? Nie, wyszłam wcześniej. Wcześniej wychodziliśmy na siusiu, zaraz jak przekroczyliśmy granicę. Ale dobra, ale jest teraz godzinka, wam powiem, jest godzinka 12:30, trochę się krępuję, bo jest dużo ludzi tutaj z naszego obozu, a ja właśnie robię vlogs na środku. Ogólnie jest cieplutko, bardzo cieplutko, bardzo przyjemnie, ale jest jakoś tak przyjemnie, nie wiem, jakoś fajnie jest i pokażę wam ładne widoczki. O matko, jestem skrępowana strasznie. Dobra, zrobię wam ładne widoczki, pokażę wam zaraz ładne widoczki, bo są tutaj ładne górki. Możemy obczajać piękny klimacik chorwacki. Idziemy sobie jakąś drogą, ogólnie za godzinę powinniśmy być już w hotelu i fajnie jest. Ogólnie nie zwiedzaliśmy, bo ogólnie, oho, opowiem wam tą historię. Ogólnie mieliśmy zwiedzać Budapeszt, ale przez to, że no Budapeszt tam nie przyjmuje. Budapeszt nie przyjmuje, i oni po prostu wszyscy, co to się odbija, co tak skacze? To jakieś jest, nie, jest jakieś, o matko, coś tam skacze na mnie!
Nie wiem, właśnie to chyba liście jakieś są, jakieś... Matko! A, to cykada jest, kurde! <laughs> To są cykady.
Ej, to są jakieś robaki.
Patrz, no nie słyszysz?
Oho. No słyszę właśnie.
Jak se cykają, cyk, cyk.
No właśnie, no i tam zamknięte jest i nie przyjmują, tylko tranzytem można przejeżdżać, więc tylko przyjechaliśmy, nie zwiedzaliśmy Budapesztu i Bratysławy też nie będziemy zwiedzać. No. No i to tyle z tym, co chciałam powiedzieć. Wyszliśmy się tylko odezwać, bo mamy 20 minut postoju. I potem jedziemy już do hotelu. Okej, więc kochani, my jesteśmy już w naszym pokoju po 30 godzinach jazdy. No, trwało to naprawdę bardzo długo, ale mieliśmy bardzo dużo postoi i no jakoś to się strasznie wszystko przeciągnęło. No, ale dojechaliśmy koniec końców. Pokój nasz, no jest taki basic jak pokój na zielonej szkole. Nie ma tu nic niesamowitego, mamy 4 łóżka, szafę i łazienkę. No i mamy, najważniejsze, mamy klimatyzację i jest internet, więc to też jest dobre.
Jest?
Tak, jest internet.
Matko, jestem uratowana.
Aż jak się zadowoliła, chciałam powiedzieć. No i ogólnie tutaj z Asią sobie złączyłyśmy łóżka i będziemy tak spały, bo chciałyśmy tutaj trochę zrobić więcej przestrzeni, bo jak te łóżka były rozstawione, to jednak dużo miejsca to zajmowało. Hejka, więc kochani, ogólnie doszliśmy już do morza. Trochę nam to zajęło, bo szliśmy obok tego miejsca, gdzie będziemy jeść obiady. I pokażę wam, zobaczcie, ogólnie jest bardzo dużo ludzi i ta plaża jest bardzo jakby wąska.
Takie mielno, trochę bym powiedział.
Tak, mielno vibe, ale woda jest turkusowa. Za chwilę wam pokażę, jak wygląda woda, bo jest naprawdę prześliczna. Więc kochani, siedzimy już tutaj na plaży i ogólnie powiem wam, że woda jest bardzo słona i ogólnie jest bardzo dużo ludzi. Ta plaża jest bardzo wąska, jest człowiek przy człowieku i tak w zasadzie wymieniamy się tylko, żeby tutaj nasze rzeczy nie zostały same, bo jednak żeby ktoś nam tutaj ukradł, to nie byłoby ciężkie, więc się wymieniamy. Akurat teraz ja siedzę, że cała reszta jest w wodzie. Ale ogólnie jest woda taka przeźroczysta, tylko jest kamienista plaża, więc trzeba mieć te buty, więc dobrze, że je wzięłam. I idziemy się kąpać, nie będę się tak na razie odzywać, po prostu posiedzę tutaj na razie, a potem pójdziemy się kąpać. A jest bardzo ciepło, ale woda jest przyjemna, jest taka rzeźka dosyć.
Dobra, więc kochani, my wyszliśmy na spacerek. Trochę się podmalowałam rzęsy i usta. I wyszliśmy teraz na spacerek i byliśmy w sklepie i zrobiliśmy z Zosią bardzo budżetowe zakupy. I tak, kupiłyśmy Fusti, które kosztowało 8 kun. Kuna to jest 0,61 grosza. I tak, kupiłyśmy Fusti. Kupiłyśmy dwie butelki wody. Aż to jest w ogóle woda niegazowana. W ogóle tego nie sprawdziłyśmy. A ja nie lubię gazowanej.
I ja też nie lubię. Nie, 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 nie gazinowana.
Nie gizira, nie gizira.
Tak, to właśnie ona.
Dobra, dobra, kupiłyśmy. I kupiliśmy chleb tostowy i dziewczyny Natalka z Marysią, którymi jesteśmy w pokoju, kupiły ser. I właśnie powiedziałam wam, ale jesteśmy w pokoju z Natalką i Marysią i tak. I mamy jeszcze chipsy. I tak, i zrobiliśmy bardzo budżetowe zakupy, ale nam się udało. I wydałyśmy, w sumie ile wydałyśmy? 20, ja wydałam 20, nawet no nie 21 kun. Więc git, bardzo, bardzo git cena. I takie nasze zakupki. Będziemy teraz z tym chodzić, bo idziemy na spacer. Witam Was w trzecim dniu tego vloga, w drugim dniu na Makarskiej. Idziemy dzisiaj na plażę. Zobaczcie, jestem taka cała panterzasta, bo mam sukienkę w panterę, mam kostium w panterę, mam tutaj kapelusz też z panterką i jeszcze mam oksy z panterką. No i ogólnie idziemy na śniadanko, od razu potem idziemy na plażę, a po plaży od razu idziemy na obiad, więc ogólnie dzisiaj chyba spędzimy cały dzień na plaży. A jutro jedziemy na rafting, a pojutrze jedziemy na wodospady Krka. Więc takie są atrakcje. Ja wychodzę już, bo mamy już zbiórkę, a nie chcę być spóźniona.
Hejka kochani, o właśnie zgasło słońce. Będziemy nagrywać vloga Połam się z Laurą i połam się z Kacprem.
Hejka kochani, jesteśmy w morzu. Ej, ale nie wiem, czy się. To jest morze Adriatyk? To jest?
Tak, bo ta.
On ma bardzo mocne zasolenie, mogę wam powiedzieć. I powiem wam, trochę pieką mi oczy, ale mamy super sposób, aby nie piekły. Ale jest przyjemnie ogólnie i woda jest przeźroczysta. Tak, mam takie informacje na dzień dzisiejszy. Odpływam.
<laughs>
Okej, więc jest już nasz trzeci dzień tutaj na Makarskiej. Dzisiaj jest piątek, czyli jest to mój przedostatni dzień nagrywania vloga, bo tak jak na początku wam mówiłam, ja nagrywam 5 dni. Ale jeśli chodzi o to, co będziemy robić dzisiaj, to jak na razie będziemy szli na plażę, więc zapewne nie będę wam tam za dużo nagrywać, bo po prostu, no nie wiem, nie chcę wam też za dużo tutaj jakichś głupot nagrywać, po prostu chcę nagrywać te najciekawsze rzeczy. Potem będziemy szli na lunch i potem jedziemy na rafting, więc to będzie ciekawa atrakcja, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, na pewno wam coś z tego nagram. Niestety nie wzięłam ze sobą kamerki GoPro, więc już z tego raftingu nic nie nagram, ale na pewno pokażę wam tutaj moje emocje przed i po.
No a wczoraj to wyszliśmy sobie na miasto na półtorej godziny chyba, tak, na półtorej godziny i sobie pochodziliśmy. Ogólnie nic nie nagrywałam, bo było dosyć ciemno, bo było już po zachodzie słońca. Hejka kochani, więc zorientowaliśmy się, że tutaj jest DM, więc jesteśmy właśnie w DM-ie, puścili nas tutaj opiekunowie. Jesteśmy w DM-ie i oglądamy właśnie odżywki do włosów, bo zobaczcie, tu jest taki wybór fajny tych odżywek z Balei i są tutaj szampony i są odżywki. I właśnie sobie to obczajamy, bo my włosomaniaczki sobie tutaj obczaiłyśmy. Chciałyśmy zobaczyć, czy są takie maszynki do golenia, takie z takim żelem, że można było na przykład sobie gdzieś się podgolić, jak się zobaczy, że jest coś niedogolone. Tak jakby nie pod wodą, ale nie było tego, więc no liczyłam na to, że to będzie. No ale przeglądamy sobie właśnie odżyweczki i jakoś może fajną sobie kupimy. Heju! O matko! Wróciliśmy z wycieczki do sklepu i jesteśmy w wodzie. Hejo! Ej, czasami są takie kamienie i jest się wysoko, prawda, nagle? A czasami jest tak, że się wchodzi nagle i głęboko jest. Jedziemy właśnie autokarem i będziemy jechać pół godziny na ten rafting i słyszałam, że on ma trwać w ogóle 3,5 godziny.
A nie 2,5?
No nie wiem, to już w ogóle długo, jak ja myślałam, to będzie 15 minut szybkiego spływu i koniec, a to ma jakoś długo trwać i będziemy tam wiosłować sami.
Długo, no.
I idziemy naszą piątką, ja, Asia, Kacper, Natalka i Marysia i będziemy, zobaczymy jak to będzie wyglądać, będę wam nagrywać wszystko. Dobra, więc kochani, jesteśmy już na naszym raftingu, jechaliśmy to jakieś 30 minut i będziemy płynąć takimi jakimiś pontonami, są 5-osobowe, tam 6, 7 i 8 i za chwilę tam idziemy, niestety nie będę nic dla was nagrywać, bo po prostu nie mogę nic zabrać, bo jest szansa, że będziemy mokrzy.
Hello guys, we are after rafting and we look like a wodorostas.
Wdrapujemy już tutaj po górce, bo ogólnie mamy taką dosyć długą drogę, jakąś 15-minutową, żeby się wdrapać po górce. W sensie wdrapujemy się po górce tutaj z 15 minut jakoś, żeby dojść do naszego domku. No ale ogólnie tak, jesteśmy już po kolacji. Zobaczcie, o, zobaczcie, jaki to jest ładny widoczek. Bardzo ładny, zrobiłam tutaj fotkę ostatnio, jak był zachód słońca. I ogólnie byliśmy na raftingu. I ogólnie było fajnie, ogólnie spodziewaliśmy się czegoś szybszego i takiej więcej emocji, albo tylko taka jedna bomba, trzeba było zrobić bomba i trzeba było tak się schować w środku i to było naprawdę szybkie, a tak to kajakowaliśmy 3 godziny, więc jesteśmy dosyć zmęczeni. Dobra, ja odzywam się do was po jakimś czasie, bo ogarniałyśmy się. Ogólnie, bo wychodzimy teraz na miasto, mamy znowu jakiś tam czas wolny, więc znowu pomalowałam usta na czerwono, bo jakoś tak mi pasowało, bo mam taką białą sukieneczkę. Nawet tu nie mamy takiego lustra, żeby wam się pokazać, ale mam taką białą sukienkę z Shein, kto oglądał haul na pewno wie.
I mam te muszelki i zakładam, w sensie zakładam, biorę taką torebkę, zamówiłam ją sobie ostatnio, wam jej jeszcze nie pokazywałam w pakowaniu walizki, bo przyszła mi dosłownie dzień przed wyjazdem. No i tak, ogólnie rafting to co, a jeszcze skakaliśmy z klifu, tego wam nie opowiadałam, opowiadałam, że ogólnie długo kajakowaliśmy, płynęliśmy, płynęliśmy tym pontonem i musieliśmy po prostu machać łapami i żeby, no po prostu żeby płynąć, no nieważne, wiecie jak to wygląda po prostu na kajaku. To było spoko i było, w pewnym momencie zatrzymaliśmy się i pływaliśmy sobie w tej rzece, była przeźroczysta woda, bardzo ładna. A potem zatrzymaliśmy się jeszcze i skakaliśmy z klifu. I powiem wam, że no fajnie było, fajnie. Ja nigdy nie skakałam wcześniej z klifu, więc było fajnie. Godzina 6:30, po moim telefonie spływa jakaś woda. Proszę bardzo, 6:30. Wstałyśmy o godzinie 5:40 i szykujemy się mega na szybko, bo dzisiaj jedziemy na te wodospady i jest zbiórka 6:30, czyli teraz, a ja jeszcze czeszę włosy. Zrobiłam przez sekundę makijaż w 2 minuty. Jedyne co to nałożyłam krem i krem z filtrem. Wow, jazda, nałożyłam trochę rozświetlacza. I że brwi wyżełam. Aha, no to jednak nie tylko krem. Dobra, mam torebkę spakowaną. W ogóle patrzcie, robiłyśmy tu przed sekundą tosty. W sensie rano jak tylko wstałyśmy. Ja wstałyśmy o 5:40, robiliśmy tutaj właśnie tosty. Ja mam bardzo ładną stylizację, bardzo mi się podoba, bo zobaczcie, mam taki topik i mam takie spodenki i taki sznurek. A teraz koniec już naszego gadania i biegniemy na śniadanie, pomimo tego, że my zjadłyśmy już tosty, no ale idziemy na śniadanie, ja wypiję sobie gorącą czekoladę. Dobra. Lecimy, bo będziemy spóźnione, a wodospady Krka podobno są bardzo ładne, więc dzisiaj je zobaczymy. Więc my jesteśmy już tutaj na wodospadach, za sekundę wam pokażę. Idziemy właśnie na jakiś balkonik cesarski, z niego jest podobno najpiękniejszy. O matko, chyba się posiusiałam. Ej, ale jest pięknie, zobaczcie to. Za chwilę wam to wszystko pięknie nagram, ale widzę, już jest cudownie. I tu jest balkonik, z którego jest przepiękny widok na te wodospady. I ja, ale wow. Pięknie, pokazuję wam. Dobra, więc kochani, my tutaj biegamy ogólnie. Teraz szliśmy, jakby przyjechaliśmy, zatrzymaliśmy się tam pod wodospadem. Ogólnie jesteśmy w Parku Narodowym. Chyba siódmym największym.
Tak, siódmym największym.
Tak, siódmym największym tutaj w Chorwacji, czy w ogóle? O nie wiem, właśnie też nie wiem. Ale dobra, no jesteśmy w Parku Narodowym i ogólnie właśnie byliśmy przy tym wodospadzie, tam zrobiliśmy zdjęcie na tym balkoniku, co wam pokazywałam. Później szliśmy taką kładką i zatrzymywaliśmy się tutaj przy różnych takich mniejszych wodospadach i za chwilę będziemy szli na takie miejsce, gdzie sobie staniemy, usiądziemy i tam jest też jeden ładny bardzo wodospad, będę można sobie zrobić zdjęcie. A potem idziemy do innego miasta i tam będziemy mogli iść na plażę, jest bardzo ładna plaża i zjeść coś i pospacerować po mieście. Ale to wszystko będę wam na bieżąco pokazywać.
Jesteśmy już na statku i płyniemy teraz jakby z powrotem tam do autokaru i będziemy jechać pół godziny i jedziemy do tego miasta, tam będzie ładna plaża i będzie też ładne miasteczko i tam właśnie, tak jak wam już, bo już mówiłam wcześniej, pójdziemy sobie coś zjeść, bo wracamy dopiero do pokoju, jakby do hotelu wracamy na kolację, czyli na godzinę 19, więc no jesteśmy już trochę głodni, bo jest 12:25, a my jednak tutaj trochę chodzimy i trochę to było męczące, ale naprawdę widoki warte, więc jeśli będziecie w Chorwacji, to wodospady Krka bardzo, bardzo polecamy i za chwilę zobaczymy, jak będzie wyglądał ten rejs statkiem, bo on się zaczyna za 5 minut. My dojechaliśmy do miejscowości, która nazywa się Primosten i zobaczcie, tu jest przepiękna, taka dosłownie turkusowa plaża i ogólnie teraz mamy jakby czas wolny, możemy robić co chcemy, więc my zebraliśmy sobie taką grupkę, w której ogólnie zazwyczaj się trzymamy i mamy właśnie tam, no trochę nas jest, ale idziemy właśnie większą gromadką, żeby się też nie zgubić i ogólnie byliśmy teraz w toalecie. Idziemy teraz do restauracji zjeść sobie coś, tam będą owoce morza i będą też pizzy, jest duży wybór, więc coś sobie na pewno tam zjemy. A później pójdziemy się kąpać, chociaż ja nie mam stroju kąpielowego, ale no najwyżej wejdę po prostu w majtkach po prostu i w tej koszulce. Albo po prostu będę moczyć nogi do kolan, wszyscy się na mnie patrzą bardzo dziwnie. I chcemy jeszcze zwiedzić to miasteczko, bo podobno jest bardzo ładne, ale woda jest naprawdę prześliczna. Dobra, więc kochani, my byliśmy na obiadku, ogólnie był bardzo dobry, pani nam tutaj poleciła bardzo dobre miejsce i zapłaciliśmy 75 chyba, tak, coś takiego, 70, nie 67, coś takiego kun za jedną pizzę. Ja wziąłam sobie z owocami morza i lemoniadkę i było bardzo dobre i zjedliśmy to. W sumie spoko cena, bardzo w sumie, bardzo spoko. Dobra, więc jak widzicie, kolejny dzień, ja tutaj w czerwonej szmineczce wam się przedstawiam. Ogólnie trochę nerwowo jest nerwowo napięta sytuacja tutaj, bo bardzo się śpieszymy, bo mamy teraz zadanie, jesteśmy podzieleni na trzy grupy i mamy nagrać TikToki. Jedną grupą przywodzę ja, drugą nam przewodzi Asia i trzecią przewodzi taki tutaj TikToker, bardzo fajny, którego poznaliśmy na obozie. I co? Powiem wam, że my mamy ten trend, ten apsik i idziemy właśnie to nagrywać na plaży. Nagraliśmy wstęp, jak jesteśmy tacy zmęczeni, nieogarnięci i tak dalej. I teraz idziemy na plażę nagrać drugą część reszty apsik. To my to sobie pójdziemy dokończyć na plaży, a ja już bym chciała zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. Tak jak już mówiłam, reszta tego filmu będzie u Asi na kanale. Jeśli film wam się spodobał, zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa!